Świat doświadczył trzeciego najcieplejszego lipca w historii, podaje unijna agencja monitorująca globalne ocieplenie. Mimo nieco niższej średniej globalnej temperatury, naukowcy z Unijnej Służby do Spraw Zmian Klimatu Copernicus zauważyli, że w lipcu utrzymywały się upały i powodzie. Choć nie było tak gorąco jak w lipcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego czy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, to eksperci ostrzegają, że nie oznacza to wygaśnięcia zmian klimatu. Wysokie temperatury i suche warunki po wyjątkowo ciepłych wiosnach podsyciły pożary w południowej Europie. Upały dotknęły również kraje Europy Północnej. Finlandię i Norwegię nawiedziły fale gorąca i rekordowe temperatury. Według agencji monitorującej należy spodziewać się nowych rekordów temperatur i większej liczby ekstremów klimatycznych, chyba że stężenie gazów cieplarnianych w atmosferze zostanie zmniejszone. Gazy cieplarniane uwalniane podczas spalania paliw kopalnianych, benzyny, ropy i węgla są główną przyczyną zmian klimatu.